Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. A ponieważ temat jest dość złożony, to dzisiaj tylko pierwsza część, w której powiemy sobie o tym, jak to wszystko wygląda od strony technicznej. W drugiej części zaś pogadamy o rekordach i przebiegu służby białoruskiej modernizacji MiGa-29. Po upadku Związku Radzieckiego powstała na jego gruzach wspólnota niepodległych państw, była jednym z największych użytkowników samolotów MiG-29, które stanowiły podstawę m.in. białoruskich sił powietrznych. Ostrożne szacunki mówią o tym, że Białorusini korzystali co najmniej z 82 samolotów MiG-29 w wersjach 9.12, 9.13 i szkolno-bojowej odmianie 9.51, czyli MiG-29UB. Generalnie flota ta, pozostawiona przez 11 Korpus Obrony Powietrznej, który w czasach radzieckich wchodził w skład II Armii Powietrznej, szybko topniała, także w połowie lat 90. Białorusini mogli liczyć na około 52 samoloty MiG-29 pochodzące z zapasów dawnego II Korpusu i jeszcze około 30 maszyn stacjonujących w Baranowiczach, gdzie znajdowały się także 23 samoloty Su-27PUB i jeszcze około 33 samolotów MiG-23MEUB, których eksploatacja została wstrzymana już w latach 90. Generalnie samolot MiG-23 był drogi w eksploatacji i uchodził za konstrukcję problematyczną w utrzymaniu, dlatego też w bardzo wielu krajach szybko rezygnowano z jego wykorzystania. W latach 90. położenie Białorusi generalnie rzecz ujmując było złe. Kraj został zmuszony do przeprowadzenia redukcji swojej armii w związku z traktatem CFE. Dzięki temu możliwe okazało się jednak przeznaczenie większych środków na utrzymanie najnowocześniejszych rodzajów uzbrojenia znajdujących się w białoruskim arsenale. I właśnie takim rodzajem uzbrojenia był MiG-29. Samoloty te w 1996 roku zaczęły być stopniowo wyprzedawane. Pierwszym zagranicznym odbiorcą stało się Peru, które zakupiło 16 maszyn, a następnie w latach 1999-2001 ponad 30 migów zostało zakupionych przez Algierię. Ostatecznie na wyposażeniu białoruskiego lotnictwa wojskowego zostało 26 samolotów MiG-29, które weszły na stan 927 Bazy Lotnictwa Myśliwskiego. Kolejnych 15 MiG-29 trafiło do 61. Bazy Lotnictwa Myśliwskiego w Baranowiczach. I właśnie ta na początku XXI wieku Baza stała się takim kluczowym punktem, jeśli chodzi o modernizację samolotów MiG-29. Dlaczego? Ano dlatego, że tam można było wykorzystać bardzo bogatą, odziedziczoną po czasach Związku Radzieckiego bazę logistyczno-remontową. W jej skład wchodziły chociażby lotnicze zakłady remontowe nr 588 rozlokowane w pobliżu lotniska w Baranowiczach. I to właśnie tam przystąpiono do przeprowadzenia daleko idących modernizacji samolotów MiG-29 wykorzystywanych przez Białorusinów, a także do różnorodnych prac realizowanych na korzyść odbiorców zagranicznych, w tym m.in. Peru, Algierii i Mołdawii. W sumie przez zakłady w Baranowiczach miało przejść ponad 100 samolotów MiG-29 należących do odbiorców zagranicznych. Dlaczego jednak modernizacja samolotów była konieczna? Po pierwsze dlatego, że po rozpadzie Związku Radzieckiego zaczęło brakować środków finansowych na zakup nowych samolotów w wersji MiG-29K, czyli 931 oraz MiG-29M, czyli 915. Problemy gospodarcze doprowadziły do sytuacji, w której na terenie zakładów produkcyjnych znajdowało się około 70 rozgrzebanych samolotów, których nie bardzo było jak dokończyć. Część z nich była praktycznie gotowa do przekazania odbiorcy, zaczęły się więc próby sprzedaży samolotów za granicę. Jednocześnie doprowadzono do końca odmianę MiG-29S, czyli 913S, w której został zastosowany radiolokator N019M Topaz i komputer pokładowy C101M, który pozwalał na wykonanie 400 tysięcy operacji na sekundę. Maszyna posiadała także nowe oprogramowanie radarowe, a zastosowany w samolocie radiolokator lepiej radził sobie z pracą w warunkach zakłóceń radioelektronicznych. Ponadto MiG-29S posiadał także możliwość przenoszenia pocisków nowego typu R-77 RWWAE z aktywną głowicą radiolokacyjną oraz nowych pocisków R-27T i R-27RE1 TE1. Jeszcze w czasach Związku Radzieckiego zbudowano kilkadziesiąt egzemplarzy, ale lotnictwo radzieckie zdołało odebrać i zapłacić zaledwie za 22 sztuki. Przez lata wydawało się, że w temacie MiGa-29 powiedziano już wszystko, ale w drugiej połowie lat 90. stało się jasne, że będzie można stworzyć odmianę MiG-29M, która powstała we współpracy pomiędzy zakładami RSK MiG oraz zakładami lotniczymi z państw wchodzącymi w skład Wspólnoty Niepodległych Państw. Prace realizowane przy samolotach Poddawanych modernizacji obejmowały głównie zwiększenie możliwości bojowych i wachlarza wykonywanych zadań. I tutaj drobna uwaga. Bardzo często mówię, że MiG-29 to samolot wielozadaniowy, co oczywiście jak każda pozytywna informacja o sprzęcie zza wschodniej granicy spotyka się z gorącą krytyką ze strony niektórych widzów. De facto, od momentu wprowadzenia odmiany MiG-29M ten samolot stał się maszyną wielozadaniową w pełnym znaczeniu tego słowa, czy to się komuś podoba, czy nie. W krajach natowskich oraz państwach nie wchodzących w skład Wspólnoty Niepodległych Państw również podejmowano wysiłki w celu przeprowadzenia modernizacji samolotów MiG i przystosowania ich do wykonywania różnorodnych zadań, czego dobrym przykładem jest chociażby wchodząca w skład NATO Polska. A teraz już wracajmy do naszych baranów. Działania w kierunku modernizacji samolotu MiG-29 podejmowano także na Białorusi, gdzie władze wojskowe doskonale rozumiały, że nie mogą liczyć na pozyskanie samolotów, które w najbliższym czasie zastąpiłyby flotę MiG-29 i Su-27PUB. Działania w celu przeprowadzenia modernizacji białoruskich MiGów zaczęto podejmować na przełomie wieków. Generalnie Białorusini postanowili wykorzystać doświadczenia zebrane przez Rosjan podczas opracowywania wariantu MiG-29 SMT. Początkowo władze białoruskie zamierzały po prostu zamówić pakiety modernizacyjne opracowane przez RSK MiG, który opracował ten wariant we współpracy z rosyjskimi wytwórniami sprzętu radioelektronicznego. Później jednak uznano, że oczekiwania w stosunku do zakresu modernizacji należy drastycznie zmienić. Białorusini oczekiwali generalnie rzecz biorąc, że koszty prac modernizacyjnych nie przekroczą 15-20% ceny nowego samolotu. Ponadto zamierzali wykorzystać do przeprowadzenia modernizacji swoje krajowe zaplecze przemysłowe, jednakże w praktyce, w realizacji całego projektu spore znaczenie miały działania podejmowane przez przemysł rosyjski, który pokątnie wspierał Białorusinów. Zazwyczaj w tym kontekście wspomina się o zakładach NIP Fazotron, RSK MiG oraz OKB Ruskaja Awionika. Później ta ostatnia firma została wchłonięta przez zakłady IAPO, które są z Irkucka. Szybko okazało się, że ta decyzja podjęta przez Białorusinów o odejściu od przyjęcia po prostu rosyjskiego wariantu modernizacji była z punktu widzenia władz w Mińsku słuszna, ponieważ w Rosji doszło do zmian personalnych w zarządzie RSK MiG.
Nowe władze w osobie Nikołaja Nikitina forsowały stworzenie nowego wariantu samolotu MiG-29 SMT, który miał otrzymać m.in. nowy radiolokator N010M Żuk MME, a także przejść rearanżację kabiny pilota, gdzie umieszczono trzy wyświetlacze MFI 10.6. Szerzej o tej konkretnej odmianie porozmawiamy sobie innym razem. Tak czy inaczej, Białorusini znaleźli się w niewygodnym położeniu, ale postanowili, że nie oglądając się na swoich rosyjskich sąsiadów, zrealizują jednocześnie trzy programy modernizacyjne. Pierwszy z nich, realizowany przez Lotniczy Zakład Remontowy nr 588, obejmował przeprowadzenie modernizacji samolotów Su-27UB, które po przeprowadzeniu modernizacji, o których też pogadamy innym razem, otrzymały oznaczenie Su-27UBM1. Drugim programem realizowanym na terenie zakładów była modernizacja MiGa-29 do wersji MiG-29BM, a trzecim modernizacja śmigłowców Mi-8. Tak czy inaczej, pierwszy MiG-29BM został oblatany w listopadzie 2002 roku. Maszyna została następnie skierowana na próby w locie, które zakończyły się 21 lipca 2003 roku. Samolot ten nosił początkowo numer czerwony 05, później jednak numer burtowy został przemalowany na kolor czarny i samolot stał się czarnym 05. Ponieważ próby w locie zakończyły się powodzeniem, to władze białoruskie rozpoczęły stopniową modernizację posiadanej floty samolotów MiG-29. Na pierwszy ogień poszły samoloty stacjonujące w bazie w Baranowiczach. Później zamierzano przeprowadzić modernizację samolotów stacjonujących na terenie bazy w Berezie, natomiast było to już znacznie bardziej wymagające przedsięwzięcie. Generalny zakres prac obejmował modyfikację lub w niektórych przypadkach po prostu wymianę bloków elektroniki, a także zwiększenie arsenału przenoszonego uzbrojenia, które miało teraz obejmować m.in. energetyczne pociski typu R27ER1 i R27ET, które w porównaniu do starszych odmian posiadały większy zasięg. Ponadto posiadały także łącze radiokorekcyjne, które aktualizowało położenie celu w pierwszej fazie lotu pocisku, kiedy ten był bezwładny. Nowe pociski wprowadzone na wyposażenie samolotu MiG-29 były naprowadzane półaktywnie za pomocą radaru.
Oprócz wspomnianych wcześniej pocisków, samolot otrzymał także możliwość przenoszenia nowych rosyjskich pocisków kierowanych R-77 z aktywną, samonaprowadzającą głowicą radarową, łączem pozwalającym na korektę trajektorii lotu pocisków. Był to spory krok naprzód względem tego, co mieli do dyspozycji dotychczas białoruscy piloci, którzy przez całe lata mogli korzystać jedynie z pocisków średniego i krótkiego zasięgu R-27R1 i R-73K. W niektórych opracowaniach pojawiają się także sugestie, że Białorusini korzystali już wcześniej z pocisków R-73E z zapalnikiem laserowym Jantar, ale do tych informacji trzeba podchodzić bardzo ostrożnie, bo z jednej strony były to stosunkowo nowe pociski, które wchodziły na wyposażenie bodajże pod koniec lat 80. i na początku 90., czyli w tym końcowym okresie istnienia Związku Radzieckiego. No więc Białorusini nie mieli ich zbyt wiele na stanie w tych magazynach, które przejęli po czasach radzieckich, a z drugiej strony w latach 90., kiedy była możliwość zakupienia ich od Rosji, no to Białoruś nie miała pieniędzy na takie zbytki. Kolejnym krokiem podjętym przez Białorusinów przy okazji modernizacji MiGa-29 było przeprowadzenie dawno oczekiwanej integracji samolotu z uzbrojeniem precyzyjnym klasy powietrze-ziemia. Tutaj możemy wspomnieć chociażby pociski rakietowe H-29T, H-29E, H-25ME. Uzbrojenie uzupełniono także o bomby KAP-500KR i KAP-500E. W ramach białoruskiej modernizacji MiG-29 dostał także możliwość przenoszenia pocisków przeciwokrętowych H-31A, przy czym musimy pamiętać, że Białoruś nie posiada dostępu do morza. Oprócz tego samoloty białoruskie zostały dostosowane do przenoszenia różnorodnych zasobników, np. osobnego kontenera przeznaczonego do strojenia i naprowadzania pocisku H-31P. Duże znaczenie dla wydajności samolotu ma także zastosowanie nowoczesnego łącza danych odpowiadającego zachodnim standardom MIL STD 1533B. W teorii samolot może też wykorzystywać wyposażenie awioniczne dostarczone przez różne także zachodnie firmy. W praktyce może być z tym spory problem, ponieważ podstawowym wyposażeniem awionicznym tego samolotu pozostaje jednak sprzęt opracowany w Rosji, a wcześniej także w Związku Radzieckim. W białoruskiej odmianie MiGa rozbudowano także stację radarową, która teraz została zmodernizowana do standardu NO-19P. Posiada ona cały szereg nowych możliwości, np. może śledzić małe cele naziemne poruszające się z prędkością dochodzącą do 15 km na godzinę. Potrafi również generować mapy cyfrowe terenu. Tutaj konkretów nie podam, bo tego już nie pamiętam, Natomiast trzeba także wspomnieć o tym, że nowy radar zastosowany w białoruskim MiG-29BM potrafi wykrywać cele morskie, a także cele znajdujące się na tle wody. Jest także kompatybilny z pociskami H-31 w wersji A. Jest także w stanie wskazywać wstępnie cele dla głowic pocisków kierowanych i bomb naprowadzanych telewizyjnie, co stanowi niejaki postęp w stosunku do starszych rodzajów awioniki stosowanej w samolotach MiG-29. Podczas walki powietrznej nowa stacja radarowa jest w stanie śledzić jednocześnie do 10 celów, z których jeden jest określany na podstawie algorytmu jako najgroźniejszy. I właśnie na nim cały system się skupia. Następuje automatyczne oznaczenie tego celu, on zostaje wskazany pilotowi. Następnie komputer samoczynnie oblicza dane potrzebne do odpalenia rakiet na wspomniany cel, przekazuje je pilotowi. Jeżeli dojdzie do odpalenia pocisków, to stacja radarowa automatycznie przechodzi w tryb przechwycenia i śledzenia. Spore zmiany zaszły także w wyposażeniu nawigacyjnym, które doczekało się elementów pozwalających na współpracę z międzynarodowymi systemami nawigacyjnymi VOR i LS. Samolot dostał m.in. nowy komputer nawigacyjny MWK-NWG, odbiornik satelitarny GLONASS Navstar A737, system bliskiej nawigacji, a także rozbudowany system pozwalający na przeprowadzenie lądowania tylko w oparciu o wskazania przyrządów. Zmiany objęły też kokpit, w którym zastąpiono monochromatyczny monitor ekranowy CRT IPW2 ekranem ciekłokrystalicznym MFI 55.1. Białorusini nie bawili się natomiast w grzebanie przy systemach samoobrony. W ramach prac modernizacyjnych sięgnięto natomiast do wyposażenia wspomagającego pracę pilota i obsługi naziemnej. Nie wchodząc w detale, których w tym materiale i tak jest już bardzo dużo, możemy tutaj wspomnieć na przykład o wymianie radiostacji. W białoruskich samolotach zastosowano radiostację VHF R800L1L2. Samolot różni się też optycznie od niezmodernizowanych maszyn MiG-29. Otóż na kadłubie w niektórych samolotach widoczna jest nowa instalacja do pobierania paliwa w locie z giętkiego systemu tankowania. W przedniej części kadłuba po lewej stronie umieszczona została sonda, którą można łatwo usunąć na ziemi. Dokonują tego mechanicy. Jest to bardzo prosty system, który umożliwia pobieranie paliwa zarówno do zbiorników wewnętrznych samolotu, jak również do zbiorników podwieszanych. Co więcej, podczas testów wyszło na jaw, że obecność sondy, której nie można schować, nie ma większego wpływu na właściwości lotno-pilotażowe samolotu. Oczywiście tankowanie w powietrzu na MiG-29 nie jest taką prostą sprawą i zgodnie z założeniami przyjętymi przez samych Białorusinów takie tankowanie jest możliwe tylko w ciągu dnia przy dobrych warunkach meteorologicznych na pułapie od 2 do 8 tysięcy metrów przy prędkości lotu od 400 do 800 km na godzinę. Jest tylko jeden problem. Otóż Białorusini nie posiadają latających cystern, no i podobne akcje muszą być ćwiczone z samolotami rosyjskimi. W tej roli występują głównie samoloty Ił-78M. W teorii Białorusini mogliby posiadać własną latającą cysternę w postaci samolotu Su-24M, pod którym podwieszano tak zwany agregat UPAZ, który był przeznaczony do tankowania w locie, no ale Białoruś była zmuszona wycofać swoją flotę samolotów Su-24 ze względu na ich zły stan techniczny, brak części zamiennych i rosnące koszty utrzymania w 2012 roku. No cóż, dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów, za pośrednictwem YouTube'a, wirtualnej kawy i Patronite'a, do których link znajduje się w opisie. Poza YouTube'em znajdziecie mnie także w serwisie Odysee, a ja chciałbym jeszcze serdecznie podziękować i pozdrowić wszystkich patronów i widzów wspierających: Ryca, Dariusza Kołodziejskiego, Krzysztofa, Jakraka, Andrzeja Rada, Grabka, Adama Gałkę, Tomasza Sokolnickiego, Hollywood Trausersa, Łukasza R., Roberta Banacha, Tomasza M., Tomasza K., Maggie Smith, Józefa Paliweca, Lukę G., Romana Zielińskiego, Sławka BZDZ, Filipa Wysoczańskiego, Konia Albinosa, Radka, Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Pana Horsa, Artura, Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Rysia Borysia, Pankinsana i Heny Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć i czołem.